Jestem w sklepie. Czy widzicie jakieś tłumy albo cokolwiek? Wszystko jest. Ceny proszę. Cytryny. 59 śliwki. Pij oczywiście. Proszę, wszystkiego jest nawalone. I wy mówicie, że jest jakaś panika, że szok. Pełne półki, proszę, ceny. Wszystkiego, chemii. Jest wszystkiego. Obejdę. Nie chcę pokazywać ludzi, ale nie ma. Odwróceni są, proszę, nie ma. Nie ma nikogo prawie w sklepach. Więc jaki lockdown? Jaka panika? Wszystkiego jest nawalone, sprzętu, puszek. A wy mówicie, że jest jakaś panika w Anglii, cuda kwiatki, bery opowiadacie. Mydła, wszystkiego proszę, handlarz. Jaki byś nie chciał. Proszę, ile jest mydła. Wybór, kolor, co by się nie chciało. Mięsa oczywiście też, ryby, sprzętu różnego jakiego. Co by dusza nie zapragła, jest. Proszę, i świeczki nawet są fajne. Wszystkiego w sklepach naładowane, napchane, półki się uginają. Piwo też jest. No, napoje, alkohole tam wyżej. Wszystko jest. Więc o co chodzi? Kto pierdoły i nie siejcie paniki, bo to jest bezsens.